Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat mojego nowego nabytku. Mam tutaj na myśli zestaw teł kartonowych. Eee, wczoraj przyszedł do mnie kurier, zacząłem je mocować. No i troszeczkę mogę Wam już o nich opowiedzieć. Eee, zastosowałem tutaj konfigurację tych teł z mocowaniem do sufitu. Powiem Wam więcej o plusach i minusach zastosowania tego typu rozwiązania. No i co? Nie owijając bawełnę, jedziemy z tym tematem.
Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now.
A więc tak, zacznijmy może od minusów. Nie ma ich dużo i nie kolą w oczy, bo wybierając tego typu rozwiązanie raczej jesteśmy ich świadomi, a przynajmniej ja byłem. Największym minusem, którego nie da się ukryć, jest to, że ten zestaw nie jest mobilny w takim, w takiej konfiguracji. Mocowanie, które tutaj mamy, jest yy, przytwierdzone na stałe do sufitu lub jeżeli ktoś po prostu ma moż-, taką możliwość, może przymocować ten sam zestaw do ściany. Ja zastosowałem opcję do sufitu. Minusem jest to, że no, nie da się tego zestawu ukryć. Po prostu mamy go na sztywno pod sufitem i jeżeli zastosujecie to tak jak ja w tym momencie w własnym mieszkaniu, każdy, kto do Was wejdzie, na pewno to zauważy. <laughs> Jest jeszcze taki jeden malutki minusik, a mianowicie te tło, które tutaj jest za mną, ma szerokość dwa metry siedemdziesiąt trzy centymetry. Jest ono, można powiedzieć, jedno z najszerszych na rynku. No i po rozwinięciu swoje waży fizyka działa. I w momencie, kiedy je rozwijamy, tak ja tutaj rozwijam je na ma-, na dwa metry trzydzieści pięć centymetrów, bo tyle wysokości ma mój pokój, tło zaczyna ściągać całą roletę w dół i trzeba po prostu wymyślić jakiś system mocowania, żeby nie rozwijało nam całej serpentyny. Ja zastosowałem tutaj butelkę półtora litrową z wodą, taki można powiedzieć D G obciążnik. Sprawuje się to bardzo dobrze. Po prostu to tło po rozwinięciu na odpowiednią długość. No i tak zostawiam. Przejdźmy do plusów. Największym plusem jest to, że mamy dobre jakościowo tło we własnym mieszkaniu. Czyli mamy takie małe studio fotograficzne, chyba każdy z Was marzy o takim studiu fotograficznym, lub w tym przypadku tak ja, tła mam za sobą i mam fajne tło do nagrywania tego wideo. Tło jest kartonowe i oczywiście mogę je rozwinąć i zwinąć kiedy chcę. Nie przeszkadza mi to. Mam e, dużą powierzchnię tego tła, tak jak mówiłem, dwa metry siedemdziesiąt trzy. Już tak się trochę rozdrabniam nad tym, ale tak jest, dwa metry siedemdziesiąt trzy, gdyby ktokolwiek z Was szukał. Pokrywa mi prawie całą moją ścianę na szerokość. W zasadzie jest to taka wielka roleta, yy, którą sami możemy sobie przymocować do ściany i użyć jej kiedy chcemy. Wrzucam Wam tutaj kilka takich fotografii, które sam wykonałem przy użyciu tego tła. No może nie jestem najlepszy w fotografowaniu, raczej staram się zająć filmowaniem, aczkolwiek powiem, że coraz bardziej mi się to podoba.
Just like the wind, she slipped through my fingers. Yeah. Just like the earth beneath her love.
Kolory, które wybraliśmy razem z moją narzeczoną, to oliwkowy, brązowy oraz szary. Szary to taki kolor, który chyba każdy fotograf powinien mieć w swojej bazie teł. Powiedzieć, no nie ja wybrałem te kolory. Dodatkowym atutem koloru szarego jest niewątpliwie to, że ze względu na jego obojętność względem światła nie będziemy mieli żadnych zafarbów w skintonesach. Instalacja tego typu mocowania jest banalnie prosta i niesie ze sobą ciekawe konsekwencje. Na przykład w moim przypadku odkryłem, gdzie mam zbrojenie w suficie. No i nie obyło się bez ofiar. Prawie wybiłem sobie zęby. No ale cóż, jakieś ofiary muszą być. W tym przypadku jest to wiertarka. Rozwaliłem biurko. No, ale jeżeli nie macie zbrojenia w suficie, to macie znacząco ułatwione zadanie. No poza tym, że się troszeczkę pobrudzicie. Jak jo. Nie będę tutaj podawał sztywnej ceny, ponieważ tak naprawdę wszystko jest elastyczne oraz koszt całego przedsięwzięcia zależy od tego, jakie chcecie mieć szerokości tła, ile chcecie mieć tych teł, z czego chcecie mieć te tła wykonane, czy to będą tła kartonowe, na tym systemie zawieszenia tła polipropylenowe, materiałowe, tak naprawdę wszystko, co nawiniecie na belkę kartonową lub aluminiową, możecie zapiąć pod sufitem lub na ścianie. Więc cenę każdy musi przeliczyć względem swoich potrzeb. Ok, to chyba wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli cokolwiek wyjdzie w trakcie użytkowania tego zestawu na plus czy na minus, na pewno nie zawaham się Was poinformować, bo przecież po to jestem. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia i do następnego.
I felt the pain as she walked away from me. Yeah. Just like a fire that scorched the land around me. Yeah.